I to jedyne wydarzenie, które odbywa się w środku, w, w budynku. Tam Piotr Kondrat przedstawi swój monodram Hamletu Gombrowicza. Po tym spektaklu o godzinie osiemnastej wracamy w plener, gdzie zagra dla Państwa zespół Czesław Śpiewa, czyli Czesław Mozil i jego duńscy koledzy, którzy przyjechali specjalnie na ten koncert do Polski. A gwiazdą wieczoru będzie Kaja i Gang Tango, to o godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć. Tak pokrótce wygląda program. Jest on również wyeksponowany tutaj przed pałacem na plakacie. Zapraszamy Państwa serdecznie do strefy gastronomicznej, która jest dokładnie przede mną, za Państwa plecami. Najmłodszych zapraszamy nie tylko na zjeżdżalnię, ale również na warsztaty plastyczne i literackie, które się tam odbywają w drugiej części naszego terenu, naszego parku. Warto podkreślić, że to wydarzenie nie mogłoby mieć takiego rozmachu i takiego wymiaru, gdyby nie współpraca. Współpracujemy z Fundacją Instytut Gombrowiczowski, a przede wszystkim partnerem tego wydarzenia jest samorząd województwa mazowieckiego. To właśnie dzięki wsparciu samorządu udało nam się tak bogate menu na ten apetyt zaproponować Państwu. Życzę Państwu